Dzień dobry! E, tak, e, to jest pierwszy film wprowadzający ogółem yy, ten kanał, bo to jest nowy kanał, tytuł oczywiście się nazywa Pociągi, jako twórca Filip Gracz pięć, jako kanał Pociągi, tak <laughs> będzie to zróżnicowane. Yy, I co? Yy, o czym? O pociągach, jak sama nazwa kanału wskazuje, i tych wirtualnych, jaki jest na miniaturce, i tych prawdziwych, jakie nie są na miniaturce, ale będą na filmach. Kiedy? Kiedy to jeszcze nie wiem, sobie ustalę. To nie, nie jest <laughs> jeszcze jakimś problemem, a, ale ustalę potem. Tak. Dla kogo? No dla wszystkich, kto lubi pociągi, czy te wirtualne, czy te realne. To, to już e, jakby własna tam widzów e, decyzja. No i w sumie to tyle mogę powiedzieć. Jakby jeszcze, no co? O czym mówiłem? Kiedy? No mówiłem, chociaż nie powiedziałem kiedy, ale no co, na pewno odcinki te wirtualne koleje będą się pojawiały częściej niż te koleje yy, realne, no bo to jest kwestia tego, że no realne to trzeba faktycznie gdzieś wyjść, a tutaj <laughs> można nagrać po prostu gameplay. Ym, no co? Yy, i w sumie no nic nie mam tu do powiedzenia. Yy, jeszcze tak, no, yy, czyli o czym, dla kogo było mówione? O czym było mówione, dla kogo było mówione, kiedy było mówione. O, jakie tematy bezpośrednio, no bo o czym mówię realne, w kontekście kolei realnych, no to co, to będzie prawdopodobnie trochę spottingu, jakieś tam wyprawy kolejowe <laughs> może nagram w przyszłości dalszej. Jeszcze można tu dodać yy, tak, jakieś tam o sygnałach można porozmawiać, o takich rzeczach. A propos kolei wirtualnych, to symulatory S C R na pewno yy, i może jeszcze maszyna, ale do tego nie, nie daję głowy. Prócz tego yy, yy, Będą jeszcze inne gry z Robloxa oprócz S C R-a. I będzie jeszcze potem, ale to już dawno, dawno mam tu takie gry przygotowane główne jak <laughs> na przykład Euro Truck Simulator, Bus Simulator osiemnaście, głównie symulatory, więc jak ktoś liczy tu na jakieś F P S-y, to, to nie. To, to nie. Nie będzie. Nie. Jak ktoś liczy na Minecrafta, być może, ale nie daje głowy. Co jeszcze? Mm, no i to w sumie tyle. Jeszcze jakieś iOSy może, ale to, to... Być może, być może będą iOSy, ale też nie sto procent pewnie. I jakieś tam też mo-, może będzie jakby trans-, ja to się <laughs> przetransmitowywaniem, czyli że ja oglądam film twórcy i, i jakiegoś i puszczam go wam. I to niby poszerza zasięg jako jakiegoś filmu konkretnego. Więc no w sumie mogę powiedzieć, że to tyle, bo y, nic raczej innego nie będzie. Nie, nie, nie powinno być nic innego, a jeśli się <laughs> zmieni format kanału, to będzie na, na społeczności pewnie. Także, albo na dyskusji, bo ja nie pamiętam, jak to się teraz tam nazywa, ale no. I tyle. Do widzenia.